Powiedziałeś o tym, że wiele osób boi się zażywać leków, bo woli ich po prostu nie brać. Czy te leki są bezpieczne? Nie powodują jakichś skutków ubocznych?
FINASTERYD, inhibitor pięć alfa reduktazy, rzeczywiście powodował skutki uboczne. Od razu zauważmy jedną rzecz. W tych wszystkich porządnych badaniach klinicznych mamy grupę przyjmującą dany środek i mamy grupę przyjmującą placebo. Więc w grupie przyjmującej placebo również występowały problemy, o których mowa. Spadek libido, problemy z erekcją, czy spadek jakości spermy. Natomiast faktem obiektywnym jest, że w grupie fin- przyjmującej finasteryd częst- częstość występowania takich e, przypadków była nieco wyższa. E, W grupie przyjmującej placebo tam było nieco ponad jeden procent, w grupie przyjmującej finasteryd nieco ponad dwa procent.
Malutkie statystyki, prawda?
Zgadza się, nie jest to nic jak gdyby dramatycznego, ale jednak jest to bardzo wrażliwa część dla, dla wielu osób.
Malutkie liczby.